Cześć, witajcie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w głównej siedzibie Arasaki w Night City został zdetonowany ładunek nuklearny. Tak jak pokazuje nam to retrospekcja zawarta w grze, zrobił to Johnny Silverhand, jednak to Militech był odpowiedzialny za dostarczenie tych ładunków, które zaniosły śmierć i zniszczenie w okolice centrum tego megalopolis. Po poprzedniej siedzibie Arasaki pozostały tylko gruzy, które firma zabezpieczyła i po latach przearanżowała na Muzeum Pamięci Ofiar tej tragedii. Podobnie zrobiono z World Trade Center, gdzie na miejscu katastrofy powstało Muzeum Pamięci Ofiar tamtych wydarzeń. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się coś więcej, polecam zapoznać się z materiałem o Morganie Blackhandzie, który dostępny jest w zakładce wideo. Oficjalna historia przedstawiona w Cyberpunk dwa tysiące dwadzieścia trochę inaczej traktuje kwestie tamtych wydarzeń, niż było to przedstawione w grze. Eksplorując to muzeum będziemy mogli natknąć się na zamknięte drzwi, gdzie po wpisaniu kodu dwa tysiące dwadzieścia trzy zawartość pomieszczenia stanie dla nas otworem. W środku znajdziemy listę twórców Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, którzy postanowili upamiętnić się w kolejnym miejscu świata gry. Dodatkowo mała aktualizacja związana z pierwszym sekretnym pomieszczeniem. Jeśli wejdziemy tam z Johnem, to zacznie on grać losowe motywy muzyczne na swojej gitarze. Mi przykładowo postanowił zaprezentować motyw muzyczny z dodatku do Wiedźmina trzy Krew i Wino, Bestia z Beauclair. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Do zobaczenia w Afterlife. Trzymajcie się. Cześć.